Gramy i co by tu ględzić do tych wszystkich czytaczy naszych i wspieraczy, jak ja się już tyle naględziłam, siedząc w tym pokoju. No chodź, pokaż. Pokaż jeszcze, jak ty wspaniale na ten słupek skaczesz. To było takie piękne. Nasz Karol Wielki zachowuje się trochę jak słoń w składzie porcelany. Jak <laughs> wyskoczy. To jak sobie wyobrażę, że taki kotek przebiegł po mnie, kiedy śpię, no to ha, ha. Ale to jest tak cieszące, to jest w tej całej sytuacji najwspanialsze, że widać, że on psychicznie to on się czuje dobrze. Dlatego ja nie obstawiam tutaj stresu. To jest kot, siła spokoju po prostu. Bo ja wiem, że koty nie pokazują po sobie pewnych rzeczy, ale jednak symptomy pewne są. Ja nie widzę po nim symptomów stresu. Myślę, że okaże się coś jednak takiego bardziej fizycznego. W każdym razie wszelkiego rodzaju jakieś tam choroby skóry związane z pasożytami, z jakimś życiem zewnętrznym, wszystko jest wykluczone. Jakieś nużyce, jakieś świerzby, te rzeczy są wykluczone. Zresztą został już tak odrobaczony i dostał na kark taki środek, który to wszystko by zwalczył, nawet gdyby coś takiego było. <laughs> Także taki jest nasz Karolek. Widać, że dzieciak, dzieciak. Podobno ma 7 lat wpisane. No trudno powiedzieć, bo ząbki ma bardzo ładne podobno. Więc może wcale nie ma 7 lat. Jedni mówili 4, drudzy mówili 7. Trudno powiedzieć. Tak czy siak jeszcze młody chłopak jest. Tak. No i jest naprawdę niezwykły przez tę swoją wielkość. No chodź, pokaż jeszcze, zrób nam tą przyjemność. Wyciągnij się tu. No, rusz się ty, słoniu. Rusz, słoniu. <laughs> Wyglądasz w tej budce. Ta budka się stała twoją ulubioną. No niesłychane. Chodź. Ta budka i tutaj śpi, o, śpi na tym drapaczku, taką dziurę zrobił, bo przecież on jest ciężki. I tam sobie upodobał miejsce. A ma tyle różnych miejsc. Kocyki, dywaniki, drapaczki, mięciutkie, legowiska. Tak?
Chodź. No, zrób nam przyjemność na koniec filmu. Hop. Hop. <laughs> Czy ty się już wybawiłeś? No i teraz, teraz. No jak już wstałeś, to z rozpędu. No. Chodź. Nie. Niestety nie chcę zrobić tej przyjemności wszystkim oglądaczom. <laughs> No, także tyle. Taki filmik znowu taki sam, mniej więcej jak poprzedni, ale troszkę tam opowiedziałam jeszcze o kotku. To pa.